Pokrywa lodowa dalej się utrzymuje na, na niezmienionym odcinku, natomiast według opinii fachowców, ja to zawsze podkreślam, no jest mocno wypłycona, także to już jest niedużej grubości lód. Istnieje oczywiście zagrożenie na paradoksalnie w przypadku dużych, dużych wiatrów, które mogą po, połamać tą pokrywę lodową, no może stworzyć się oczywiście przypadek, zjawisko zatamowania, no i to jest oczywiście okoliczność, której nie da się uniknąć. A na dzień dzisiejszy nie da się wykluczyć, natomiast na dzień dzisiejszy sytuacja wydaje się no, nie zmieniać w sposób dyna- dramatyczny, dynamiczny i nie stwarza zagrożenia.
Nie da się wykluczyć. Trzeba powiedzieć, że pogoda jest idealna, yy, dlatego że w dzień, w dzień lekko rozmarza, w nocy ściska, więc to topnienie lodu jest powolne, ale systematyczne. I wygląda na to, że w tym roku żadnych zjawisk podtopień, żadnych zjawisk powodziowych na terenie naszej gminy nie będzie.